W dzisiejszym odcinku znowu nagrywamy Bedwarsy. I w ogóle wczoraj sobie kupiłem ten i mam Vipatera. Kupiłem sobie też ten róg w tej właśnie Bedwars. No i dobrze mi się teraz gra. Dobra, ładuje się, ładuje. Kiedy to się załaduje? W końcu. Ładuj się. Dobra, jest w końcu. Kupiłem sobie właśnie ten róg. Pełno rzeczy dostałem. Peta. Dużo rzeczy. Pełno, po prostu pełno. Tu jest to. Tu jest miecz. Opłacało mi się to kupić, bo jeszcze sobie kupiłem tą wełnę, no. Opłacało mi się to wszystko kupić. Zostało mi 362, bo miałem 660. A na to wydałem 280 na ten róg. Troszkę wydałem na ten róg. Więc no. Dobra, przechodzimy na podwójne. Kurde. Dobra, jestem już na rundzie podwójne. A i zapomniałem powiedzieć, że mam też te nożyczki. Opłacało mi się. Wyty. Dobra. Se zrobię takie emotki po prostu. Dobra. Kiedy się ta runda zacznie? Nie wiem, czy to nie kupić, ale no nie wiem, czy to kupić, czy nie.
Kusi mnie, żeby kupić to inne, ale nie wiem, czy to kupić, bo kosztuje aż ten 299. To nie wiem. No wow, dali mi nuba. No nie. No i pięknie. Dobra, jestem już na kolejnej rundzie. Dobra, kupuj to. No i lecimy. No, zginąłem. Niestety. Następna runda. No klikaj to. Boże. Trzeba się męczyć. Żeby to kliknąć jeden głupi guzik. Ładuj się, ładuj. Może pójdziemy na Skyblocka? Pójdziemy. Dobra, jestem już na Skyblocku. Mam zbroję? Mam. Dobra. To dobra. Zobaczę na górę. Ta farma to już jest chyba kilka lat. <laughs> Albo dwa lata chyba. <laughs> Więc stara. 2 lata to trochę już jest. Zobaczę sobie w domku, jakie mam itemy. Może coś sprzedam. Wytraduję. To mogę sprzedać za...
Za 700 tysięcy. Dobra, idę się tradować. Może wejdzie mi na jakiś tam jakąś imprezę. Please donate. Nie. Ruszę. No nie. W ogóle nie mogę dołączyć. Nigdzie. To już się dziwne robi. Dlaczego to takie jest? O! Proszę, niech to się załaduje. 1. Yeah. Snake Kitty UW. I tu sobie mogę kupić latanie razem z 10 milionami tych coinów. Dlaczego nikt nie chce się tradować? Proszę, wytraduj się. Jeszcze z kilofem to ile dasz? Gościu. Czemu ona nie ma? A, ma VIPa trójkę. Tak jak ja. No kurde. Co? Ile ona dawała? Kurde no. Więc tu się za nic nie wytraduje. Więc pięknie.
Dobra, dam to, to i to. A jeszcze jedno. To jeszcze jedno. Zgódź się na to, gościu. Błagam cię, zgódź się. Na co mi ten kilof tu, jak mam ten XD? Dobra. Dobra. Sprzedać. Dobra, 10 dyń. Garnek. No to nici. Dobra. Dobra. Mam nadzieję, że mnie tepnie tam, gdzie chcę. Mam nadzieję. Nie. Wiedziałem, że nie. Dobra, jest. Ja pamiętam, że odkładałem to do Ender Chesta dynię w ostatnim filmiku. Tu nic się nie kupuje za dynię. Tu się kupuje tak 800 dyń za buty łowcy wampira, ja pierdzielę. To nie.
Po co oni te ryby łowią, to ja nie wiem. W ogóle nie wiem. <laughs> Synku. To jest przemyślane. Przemyślane to jest. Uciekło. Nie. No kurde, potworki małe tak piją dużo, że masakra. Ja sobie to sprzedam. 9 milionów 200. Opłacało się. <laughs> 500. No. No i teraz to ja dostałem coś w końcu dobrego. No to nie. Czemu piszę w drodze do przyjaciela? Wytyfy. Dobra, koniec odcinka. Pa, pa. A, zapomniałem wam znowu powiedzieć. Zostawcie sobie. A ja się z wami żegnam.